Dobra, widzowie, pokażę wam ten kod Q R, więc lecimy i ja to pokazuję kolegom w szkole. Więc lecimy. Nie to tutaj. Okej. Mój kod Q R to K, Q, R, P, P, C, Q, O, L, L. No. Ja ich odrzucam, bo chcę kogoś innego. Więc ja teraz pokażę wam moje wszystkie skiny. Mm, Mam tu wszystkich ich. Piper nie jest taka za bardzo. O bracie, Piper. Bracie, kiedy myślę, że gram Piper, to chłopie robią mi się czarne myśli. Dobra, macie kod Q R, spadajcie.